Jak widzicie, znajdujemy się w sądzie rejonowym, w moim ulubionym sądzie rejonowym w Cieszynie. Dziś z uwagi na fakt publikacji postanowienia dotyczącego wykroczenia, przekroczenia prędkości tutaj w powiecie cieszyńskim, rzekomego przekroczenia prędkości i pomiaru miernikiem ultralyte. Oczywiście standardowo zakończyło się to tak, jak przypuszczałem, czyli skazaniem. I naprawdę nie chce mi się już tu opowiadać o dowodach typu nagranie z interwencji, e, które zostało włączone zaraz po rozpoczęciu e, interwencji, jak skończyłem rozmawiać ze swoją partnerką w momencie zatrzymania, gdzie twierdzono, że ja je uruchomiłem piętnaście minut później, czemu oczywiście e, jakby zaprzeczają godziny nagrań i trwanie nagrania, e, ale pan sędzia sobie to potrafi wytłumaczyć na swój własny e, sposób, który chyba tylko on rozumie, ale standardowe określenie e, zeznań policjantów. Zanim do tego przejdziemy, e, chciałem podkreślić jeszcze raz, w tej sprawie literalnie, literalnie nie było żadnego dowodu potwierdzającego, że przekroczyłem prędkość. Natomiast były dowody, które przedstawiłem w formie nagrania z tejże kontroli, gdzie policjanci wielokrotnie powtarzają mi, że nie ma możliwości, ażeby pokazali mi prędkość na mierniku. Wręcz w pewnym momencie, kiedy to poprosiłem po raz kolejny o to, żeby mi pokazali tą prędkość i to wykroczenie, które popełniłem. Policjant powiedział, że on wydaje mi polecenie, że mam iść, czekać do samochodu. No i notabene tak, według sędziego z Cieszyna oczywiście yy, yy, skarga na policjantów okazała się yy, słuszna, ponieważ ja ich sprowokowałem. No, myślę, że jakbym ich sprowokował, to skarga byłaby niesłuszna, bo byliby ofiarą prowokacji, nie? No ale dobra. Ja już nie będę mówił o tym, co ci policjanci zeznawali, bo kompletnie, kompletnie ze sobą się minęli. Jeden policjant siedział w samochodzie, drugi był na zewnątrz. Ten siedzący w samochodzie wszystko widział, mimo że siedział zgodnie z ruchem samochodów, ale widział. Drugi mówił, że siedział, ten nie wiedział, gdzie był e, i tak dalej. Ale no, standardowo zostało to w ubrane słowa i zapraszam na mm, profil Ponad Prawem, gdzie pan radca prawny właśnie wskazuje na to, jak to wygląda w sądach.
Zaobserwuj mój profil. No dobra, a jak to wygląda w praktyce procesowej? Zazwyczaj w uzasadnieniu wyroku skazującego wygląda to dokładnie tak. Świadkowie funkcjonariuszy policji są osobami obcymi dla obwinionego i nie mieli żadnego interesu w tym, by celowo składać zeznania o treści obciążającej obwinionego. Ponadto jako funkcjonariusze policji z pewnością mają świadomość odpowiedzialności zarówno karnej, jak i służbowej, grożącej im za złożenie nieprawdziwych zeznań. Nie mieli wcześniej nigdy styczności z obwinionym i trudno ich zatem posądzać o jakąś swoiście rozumianą chęć zemsty.
Tak wygląda ocena wiarygodności policjantów
I dokładnie tak to wyglądało. Może dalej.
świadków, którzy jako osoby przeprowadzające wobec siebie interwencje, jako osoby, które są rozliczane ze swojej mandatowej skuteczności, jako przedstawiciele formacji znanej z kłamstw w sprawach, gdzie na komisariatach umierają ludzie, są w ocenie sądu absolutnie obiektywni i nie mają żadnego interesu, żeby kłamać. A jak wygląda ocena wyjaśnień obwinionego? Wyjaśnienia obwinionego sąd uznał za całkowicie niewiarygodne. Jest to bowiem jedynie przyjęta linia obrony ukierunkowana na uniknięcie odpowiedzialności za popełnione czyny.
I tak to właśnie wygląda w polskich sądach i dokładnie tak to wygląda mm, w tej sprawie. Dziwne, nie? Taki zbieg okoliczności. I tutaj już pomijam rozstrzyganie wątpliwości na korzyść oskarżonego, gdzie nawet biegły wskazuje, że jeżeli był dokonany pomiar, to ta prędkość była niższa i wymiar kary też powinien być niższy. E, no ale cóż, taki kraj. E, sądy bronią policję przed tym, ażeby policja nie odpowiedziała właśnie na przykład za składanie fałszywych zeznań, sami wspierając tą patologię i tym samym tą patologią się również stają. Pozdrawiam z Sądu Rejonowego w Cieszynie.